Pokazuję Wam zwykle moje sukcesy w hodowli kwiatów, no i muszę Wam <laughs> pokazać, że nie zawsze te sukcesy są. Zobaczcie, co zrobiłam niechcący mojej hederze. Postawiłam ją na szafkę, także zamyślę, żeby ładnie wyglądała i potem, żeby z niej zwisała. I zapomniałam o podlewaniu. Pominęłam jedno podlewanie, a właściwie dwa, bo ja ją podlewam jeszcze dodatkowo jakby częściej niż pozostałe kwiaty. No już efekty tego są, wszystko tutaj zeschło. Nie wiem, co z tym zrobić. Nie sądzę, że tutaj to odrośnie, więc chyba tylko pozostanie mi po prostu pościnać te pędy nisko i tak, żeby po prostu odrosły.
A przypomniała mi się a propos tego bluszczu jeszcze taka historia, którą opisywała moja koleżanka na, na Facebooku. Historia w ogóle bardzo taka smutna, muszę powiedzieć, bo um, ona mieszka w domku, gdzie jest kilka mieszkań, kilku lokatorów i ona posadziła, miała zgodę wszystkich lokatorów, czy, czy zgodę tej wspólnoty. W każdym razie robiła to wszystko oficjalnie, posadziła winobluszcz, który miał obrastać ten budynek. To w każdym razie ja się na tym nie znam, ale tak jak tam pisały też osoby w komentarzach, że to, to jest taki rodzaj rośliny, który robi dobrze murom, robi dobrze budynkowi, no a też przy okazji jeszcze dodaje mm, takiego ładnego wyglądu. No i zawsze to jest, wiecie, dodatkowy jeszcze kawałek zieleni. I e, przyjechał syn e, jednej z lokatorek, e, któremu nie podobało się to, że, że rośnie właśnie ta roślina. Pomylił ją prawdopodobnie z takim gatunkiem, który jest inwazyjny. I kiedy ta koleżanka wyjechała na krótko z domu, on po prostu wszystko wyciął. Także wręcz nawet, jak ona opisywała, wykarczował to wszystko. Także ym, straszna rzecz tak naprawdę, ale w komentarzach Pisały jej znajomi, że zrobił tak naprawdę sobie no, kuku, <laughs> dlatego że taki przycinana roślina, taki przycinany bluszcz po prostu szybciej rośnie, szybciej odrasta, a i prawdopodobnie jak się poczeka cierpliwie, to zazieleni tę ścianę jeszcze bardziej. Także tak to jest z tymi bluszczami, tak to jest z różnymi niespodziankami życiowymi, które nas czekają. Czasami ktoś chce nam zrobić coś złego, albo no, jakąś głupotę, czy też no, mniejszą, czy większą wyrządzić, a my, jak te bluszcze, odbijamy się od ziemi i praktycznie wychodzi dla nas lepiej.
Mamy dzisiaj kolejne zabaweczki do składania. No, z łóżkiem jakoś poszło, <laughs> także mam nadzieję, że z komodami i z biurkiem tak samo. Tutaj w tych pudłach są trzy komody i biurko. No i zaraz myślę, że będziemy tutaj coś próbowali zrobić. Najpierw chyba, tak mi się wydaje, trzeba posortować te wszystkie pudła, żeby po kolei je rozpakowywać, po kolei je składać. Um, tak, bo na pewno dzisiaj wszystkiego jeszcze nie, nie złożymy. A tutaj widać kolor. Właśnie, właśnie tak jak chodziłam po, po, po tych sklepach, to widziałam, że są teraz ciemne meble, ale bardziej takie chłodne kolory. Natomiast to jest wiśnia. Wiśnia prima, primavera chyba się nazywa. Ten kolor całkiem mi się podoba, a przede wszystkim podoba się mężowi, bo tak naprawdę to jest do pokoju, gdzie on najczęściej przebywa i pracuje. Także jeżeli coś takiego chce, no to dlaczego tego nie kupować? Zaraz zobaczymy. Tak, to jest chyba blat komody, tej takiej węższej, no a potem zobaczymy, co dalej. Także miejmy nadzieję, że instrukcja składania będzie dobra i że nam to pójdzie dzisiaj w miarę wszystko szybko. Dobra, zaczęliśmy od posortowania wszystkiego i powiem Wam, patrząc na te małe deseczki, będzie czym się bawić. Zdecydowanie. Także mamy tutaj kilka różnych kupek. I tu, tu. No jest tego troszkę.
I jeszcze mamy cztery pudła takich oto drobiazgów. No już się cieszę.
Mąż się męczy na razie z <laughs> wszystkim składaniem, a ja sobie usiadłam tutaj, żeby chwileczkę się z Wami spotkać. Powiem Wam, że nadal nie czuję tego, że już dosłownie za chwilę, za moment będziemy mieli jesień. Ja jeszcze jestem ciągle w nastroju bardzo mocno letnim i wakacyjnym, ale już wyciągnęłam sobie dzisiaj perfumy, które są dla mnie perfumami jesiennymi, które myślę, że też przejdą ze mną częściowo, przynajmniej na okres późniejszy jeszcze, czyli zimowy. Cały czas na mojej półce stoją perfumy letnie, ale już takie wczesnojesienne i późnojesienne.
A właściwie jesienne, takie z, przeznaczone na chłodniejsze dni też są. Ja mam w tym roku cztery buteleczki perfum, cztery różne perfumy, które na pewno, których będę używała na pewno jesienią i już je właśnie Wam pokazuję. I pierwsze perfumy były ze mną także latem i były ze mną wiosną, chociaż latem ym, właśnie zobaczyłam, że rzadko ich używałam, częściej wybierałam inne perfumy i inne nuty zapachowe, ale ten słodziak, czyli Armani My Way, przychodzi ze mną na jesień. Myślę, że przede wszystkim tę taką jesień wczesną, właśnie teraz. Wydaje mi się, że teraz wszystko pachnie słodko, tak, tak bardziej, bardziej miodowo. I te perfumy z tymi nutami zapachowymi wpisują się świetnie, moim zdaniem, właśnie w klimat takiej bardzo wczesnej jesieni. Jeżeli chodzi o nuty zapachowe, to mamy tutaj bergamotkę, mamy tutaj kwiat pomarańczy, mamy też białe kwiaty, przede wszystkim jaśmin i tuberoza, jest też drzewo cedrowe, jest białe piżmo i jest wanilia. To wszystko tworzy piękną, słodką, ale nieprzesłodzoną kompozycję. Każdy z nas w perfumach wyczuwa różne nuty, nawet jeżeli te nuty są przecież dla każdego takie same. I ja nie czuję tutaj typowej takiej jednostajnej słodyczy, ale gdzieś tam te, to drzewo cedrowe, gdzieś tam to piżmo tak się delikatnie przy, przebija, co sprawia, że te perfumy dla mnie są perfumami ciekawymi. Są słodkie, ale nie są przesłodzone. Czuć w nich takie delikatnie e, świeże i nawet ja czuję delikatnie ciepko-gorzkie takie nuty gdzieś tam daleko, daleko w tle. Jeśli chodzi o parametry tych perfum, no to ich trwałość jest bardzo dobra. Trzymają się u mnie na skórze około pięciu sześciu godzin bez żadnego tutaj problemu. A jeżeli gdzieś tam padną na, na ubranie, na przykład na apaszkę czy na koszulę, to jeszcze dłużej. Także trwałość jest świetna, jeżeli chodzi o projekcję, czyli innymi słowy, jak nas otoczenie czuje, czy, czy otoczenie czuje nasze perfumy, to jest to też projekcja moim zdaniem dobra, czyli my czujemy, ale też inni czują od nas perfumy. Nie za mocno, oczywiście zależy od tego, ile się nimi skropimy. Bardzo fajne perfumy, tutaj chciałam tylko jeszcze powiedzieć, nie korzystałam z tego, ale Armani My Way ma też taki, taki pojemnik, można kupić gdzieś uzupełnia perfumy, jakby taki wkład, gdzie można sobie te perfumy jakby dolać do nich i dzięki temu no, mniej płacimy, ale też mniej produkuje się opakowań. Myślę, żeby właśnie to zrobić, dlatego że i ja, i córka mamy też My Way Armani, także myślę, że następnym razem takie dopełnienie tych perfum, jeżeli nadal będą się one nam podobały, a już nam się skończą, to zrobimy. Także perfumy letnie, jesienne, wiosenne, myślę, że również zimowe, takie całoroczne, bardzo, bardzo, bardzo je lubię. Kolejne perfumy, które już były w mojej szafce i które, ym, których zakochałam się tak naprawdę od kiedy poczułam je po raz pierwszy, to jest Poème Lancôme, aczkolwiek muszę Wam powiedzieć, że tych perfum używam ym, bardzo ostrożnie, dlatego że one mają bardzo mocną trwałość, co jest oczywiście super, i mają też bardzo silną projekcję, co jest też super, tylko trzeba tutaj bardzo uważać, żeby z nimi nie przedobrzyć. Dosłownie jedno psiknięcie wystarczy, żebyśmy my wiele godzin czuły na sobie te perfumy i żeby otoczenie także czuło na nas te perfumy. Ja pamiętam taki jeden moment, kiedy użyłam ich po jakimś dłuższym czasie, zapominając o tym, że to jest taki naprawdę killer, jeżeli chodzi o projekcję, no i o trwałość również. Użyłam ich do opery. Psiknęłam się za jednym uchem, za drugim uchem, tutaj jeszcze też na dekolcie i nawet byłam potem sama skrępowana, bo ja cały czas czułam ten zapach, a pan, który siedział koło mnie, zasnął podczas opery. Mam nadzieję, że ja go nie uśpiłam, ten zapach go nie uśpił, ale na pewno, jeżeli szukacie perfum, które będą na Was brzmiały długo i będą to perfumy, które, które będą pachniały i ten zapach będzie wyczuwalny nie tylko dla Was, ale także dla otoczenia, to Poème są świetnym pomysłem. Oczywiście pamiętamy o tym, że nigdy nie kupujemy perfum, kiedy ich wcześniej nie sprawdzimy na sobie. Najlepiej, żeby to była jakaś próbka zapachowa, albo najlepiej, żeby można było właśnie tym zapachem się spryskać i żeby poczuć, jak ten zapach na nas się zachowuje, ponieważ każdy z nas nie tylko ma inne preferencje, jeżeli chodzi o perfumy, ale każdy z nas ma też inne, inne tutaj parametry naszej skóry i inaczej gramy z poszczególnymi perfumami, czyli to, co dla mnie jest idealne, dla Was nie musi być i odwrotnie. Także ym, te perfumy y, warto sprawdzić na sobie, zanim je kupimy. Natomiast jeżeli chodzi o trwałość, o, y, o projekcję, to na pewno mają one najwyższe parametry. Jakie tutaj mamy nuty? Nuty zapachowe w nutach głowy mamy niebieski mak himalajski i mamy kwiat liczi. Zaraz potem przechodzą te nuty zapachowe, nuty serca i jest tu kwiat pomarańczy, mimoza i jaśmin. Jaśmin, widzicie, że w perfumach się u mnie pojawia często, zresztą pokażę Wam na końcu już perfumy z czystym prawie jaśminem. No i mamy nuty bazy, gdzie jest wanilia i pustynny kwiat bielunia. Wydaje mi się, że ta, ta wanilia jest taka bardzo, bardzo delikatna. Sprawia to, że perfumy są bardzo kremowe w odbiorze, ale na pewno nie powiedziałabym, że to są perfumy waniliowe. Te perfumy są złożone z tych wszystkich zapachów i moim zdaniem jest to naprawdę fantastyczne Combo. Zapach nie jest zapachem nowoczesnym. Dzisiaj moda jest na troszeczkę inne zapachy, ale jak będziecie gdzieś w perfumerii, to bardzo, bardzo Wam polecam sobie sprawdzić. A tutaj przy okazji jeszcze mogę powiedzieć, że te perfumy kupiłam w Hebe. Chyba nie w Rossmannie, tylko Hebe, na jakiejś projekcji i to są na sto procent perfumy oryginalne. Pachną identycznie jak te perfumy, których miałam kiedyś w próbeczce i mają fantastyczną właśnie projekcję i trwałość, także warto sobie zobaczyć, bo czasami drogerie typu Rossmann, Hebe mają dobre oferty cenowe i na takie, z taką ofertą cenową właśnie te perfumy kiedyś kupiłam. I kolejne perfumy, moim zdaniem bardzo jesienne, zwłaszcza na taką jesień ciepłą, piękną, złotą polską. Burberry, już być może poznajecie po, po materiale, tak? Tak jak klasyczna podszewka stręcza Burberry, czy, czy na przykład szalika te, też tej samej firmy. I te perfumy mogę Wam polecić jako perfumy całodzienne. To są perfumy, które moim zdaniem nie męczą. Ja sobie je przede wszystkim szykuję jako perfumy do pracy, tak żeby nie pchać tutaj po nosie zapachem, ale żeby też ktoś, kto pracuje ze mną, czy, czy siedzi w jednym pokoju, nie był tym zapachem przytłoczony. To są perfumy, które są perfumami moim zdaniem trwałymi. Trwałość jest u mnie około pięciu sześciu godzin, czyli sporo. No nie tyle co powiem na pewno, ale rzeczywiście sporo. Jeśli chodzi o projekcję, ja bym powiedziała, że ona jest umiarkowana. My ją czujemy, osoby, które są blisko nas je czują, ale to nie jest tak, że jak wejdziecie do pokoju, to już od razu za wami jakiś taki ogon wielki się ciągnie, co jest też moim zdaniem dobre, ponieważ nie będziemy też, um, mając na sobie te perfumy, męczyć otoczenia, no i też męczyć przy okazji siebie. Jeśli chodzi o nuty głowy, to mamy tutaj różę, mamy też mandarynkę i mamy stokrotkę i one bardzo ładnie tak się razem ze sobą łączą. Później te nuty głowy przechodzą w nuty podstawy i tutaj jest drzewo sandałowe i piżmo. I rzeczywiście i drzewo sandałowe, i piżmo ja tutaj wyraźnie wyczuwam, szczególnie to drzewo sandałowe, ale później mamy jeszcze nuty serca i tutaj jest jaśmin i jest piwonia, czyli takie kwiatowo-drzewne, bogate składnikowo perfumy, jednocześnie perfumy moim zdaniem bardzo subtelne. Będziemy je czuć na sobie, ale nie będziemy tymi perfumami przytłoczone. Myślę, że to jest też dobry pomysł na przykład na sprawdzenie sobie, czy te perfumy, czy na sprawdzenie na sobie, czy te perfumy przeszkadzają nam, kiedy na przykład mamy skłonność do migren, a lubimy zapachy. Moim zdaniem to będą perfumy, które mają taką małą skłonność migrenogenną, także też warto sobie je gdzieś poszukać i sprawdzić, jak pachną.
I ostatnie perfumy to są perfumy marki Lush. Ja już kiedyś miałam, mam jeszcze, mam jeszcze resztkę perfum w kremie właśnie tej, tej, tej marki. American Cream, tak, takie, takie śmietankowo-kwiatowe perfumy, które używałam latem i które dobrze mi się sprawdziły, bo ta forma olejkowa powodowała, że tak szybko nie parowały, więc nawet w gorące dni były na moim ciele dość długo. I tutaj mam Lush Lust, czyli nazwa to jest Lust. Lush ma szczególne perfumy, ponieważ one są wytwarzane ręcznie z olejków eterycznych. Patrzę sobie tutaj na, na, teraz na skład tych olejków, małe literki, ale myślę, że przeczytam. W każdym razie mamy tutaj olejek z róży damasceńskiej, mamy tutaj także ekstrakt z kwiatów jaśminu, no bo to są perfumy wszystkim jaśminowe, ale o tym za chwileczkę. Mamy też tutaj kwiat, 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 kwiat ylang ylang, mamy też wanilię i mamy też olejek z drzewa sandałowego. Główne nuty zapachowe to jaśmin, a potem długo, długo nic, dopiero później róża i wanilia. I rzeczywiście, gdyby można było powiedzieć, jak pachną te perfumy, to powiedziałabym, że one pachną jak ogród, gdzie kwitną krzewy jaśminu. Bardzo te perfumy, ten zapach kojarzy mi się z takimi wieczornymi przechadzkami, na przykład, nie wiem, w Tunezji czy w tych krajach, gdzie jaśmin, w Grecji też jest, jest i wieczorem te kwiaty jaśminu odurzająco pachną. Do tego też wyczuwamy róże gdzieś tam dalej, dalej w tle, a to wszystko jest podbite wanilią, ale wanilia daje taką y, miękkość i kremowość. Także to są naprawdę mocne perfumy olejkowe, jaśminowe. A jeśli chodzi o ich trwałość, to moim zdaniem jest ona też duża. To znowu jest około pięciu sześciu godzin, ale one zachowują się troszeczkę inaczej niż te inne perfumy, które Wam pokazywałam. To znaczy jest tak, że pachnie, czuję ten zapach, potem na przykład przez pół godziny, przez godzinę nie dochodzi on do mnie w ogóle i nagle jakby dochodzi do mnie fala intensywnego zapachu właśnie jaśminu, takiego kremowego jaśminu. Przypuszczam, że chodzi tutaj o to, że to są olejki, czyli jeżeli nasze ciało się rozgrzewa, na przykład, nie wiem, poruszamy się, albo gdzieś tam słońce przyświeci, albo założymy na siebie sweter, a potem zdejmiemy go i ciało jest bardziej rozgrzane, to te olejki się prawdopodobnie uaktywniają. Tak sobie to przynajmniej wyobrażam, bo rzeczywiście to nie jest jakiś taki delikatny zapach, ale to jest taki zapach, jakbyśmy się niedawno tymi perfumami spryskali. Jeśli chodzi o projekcję, To jest ona też moim zdaniem bardzo duża. To jest tak, że jak ja jestem w łazience i na przykład rozpylam, y, używam tych perfum, no to mąż, który jest w drugim końcu y, mieszkania, mówi: o, użyłaś perfum jaśminowych, tak? Także te perfumy rzeczywiście są. Y, Jak jechałam windą, to, to przyszedł do domu chyba godzinę po mnie i mówi: o, widziałam właśnie, że czułem, że, że byłaś w windzie, bo jaśminem pachniało. Także jest to rzeczywiście bardzo mocna projekcja. Ja używam dosłownie jednego psiknięcia takiego i to już wystarczy. Zauważyłam, że jeżeli zbyt mocno się spryskam perfumami tymi, na przykład, nie wiem, trzy psiknięcia, to przestaje to być przyjemny zapach jaśminu, a czuję naftalinę. I to już nie jest takie przyjemne. Także bardzo, bardzo intensywny zapach, bardzo taki mm, jednotematyczny zapach. Ale spróbujcie, bo myślę, że jest to rzeczywiście coś troszeczkę innego w, wśród tej gamy perfum. Niestety w Polsce Lush jest chyba tylko w Warszawie stacjonarnie, można kupić wysyłkowo, natomiast zawsze myślę, że zwłaszcza perfumy z Lusha, które pachną niepowtarzalnie i które pachną inaczej niż wszystkie perfumy, warto najpierw sobie wypróbować, czyli albo zamówić próbkę, bo tam chyba są próbki, ale tego już teraz nie jestem pewna, albo jak będziecie w Warszawie i zaglądniecie do ym, Złotych Tarasów chyba, tak, chyba w Złotych Tarasach Lush jest y, od niedawna zresztą w Polsce, to można sobie też y, wypróbować różnego rodzaju zapachy. I tak jest z tymi perfumami. Oczywiście nie musimy zmieniać perfum y, ze względu na porę, porę roku, ale jakoś tak powiem Wam, że ja, ja to lubię. Być może dlatego też, że każdy z tych zapachów kojarzy mi się um, albo z jakąś aktywnością, albo w ogóle sposobem spędzania czasu. No a jesień, nawet taka piękna, słoneczna jesień, to jest też taki czas, kiedy mm, powolutku będziemy tutaj się wyciszać, to powolutku będziemy się też relaksować, y, przygotowywać do tych dalszych dni, które nas czekają, które mam nadzieję, że będą też piękne. I tego nam wszystkim życzę. Spotykamy się już w niedzielę. Do zobaczenia.